Hej.
A co to dzisiaj? Tak o poranku.
Dzisiaj jest bardzo wcześnie i bardzo rzeźko. I idziemy omawiać kombajn.
Tak?
No patrz, księżyc jeszcze.
A co ty byś chciała powiedzieć?
A że tam ma zmienne różne separacje i że ma fajny wyświetlacz. Ma klimę w środku.
Ojej, jak ty dużo wiesz, to dawaj, wsiadaj na hulajnogę i jedziemy.
Tak, a header ilumetrowy jest? Ponad 7, nie?
Ponad 7, 7,5 prawie. Po podłączeniu headeru mamy tutaj takie szybkie zabezpieczenie z jednej i z drugiej strony na tej rączce, a tutaj szybko złączę do całej hydrauliki. Dobra, dajemy to na tą śrubę w gwincie, dociskamy lekko, przekręcając. Praktycznie już całą hydraulikę od headeru mamy podłączoną. Automatycznie wykrywa kosy boczne, jeżeli są podłączone. Także już można powiedzieć, że zaczyna się przestrajać kombajn do rzepaku. Teraz Ania.
Teraz ty mówisz, może powiesz, jaki kombajn ty omawiasz.
No Tucano 570. Nie widzisz?
Jak na palcach stanę?
Zobacz sobie.
No teraz to tak.
Cała klapa się otwiera, Tucano 570. To jest ważne. Ten napis APS Hybrid. Co to oznacza, Ania? Co to dla mnie oznacza? Tak jak u nas w kombajnie na początku wchodzi ziarno, są bębny, a później wytrząsacze. A to jest taka, powiedzmy, hybryda dwóch kombajnów, dwóch systemów no, czyszczenia i omłotu, można powiedzieć. Wstępny omłot jest właśnie na standardowych bębnach, gdzie ta cała masa przechodzi i jest wymłacana. Natomiast oczyszczanie jest na rotorze, który jest jakby niezależnie sterowany. To znaczy niezależnie, że możemy sobie regulować szczelinę klepiska, obroty bębna, Osobno możemy sterować rotorem, czyli jego obrotami, jego koszami, czy są otwarte, czy zamknięte. No i fajnie, bo ma to duży wpływ na to, żeby na przykład zbierać słomę, która jest taka niezmaltretowana. Właśnie tutaj możemy sobie regulować rotor, gdzie dwa kosze są otwarte. Można zamknąć z jeden z koszy, tak jak w tym przypadku, albo zamknąć dwa kosze.
To już się zabezpieczyło?
A co ty nagrywasz?
No, myślałam, że będziesz coś zabezpieczał, że coś się wydarzy.
Co się tu ma wydarzyć? Chciałabyś, żeby to mi na głowę spadło? Chociażby cegła na łeb spadła, co nie? Tu się zabezpiecza w ten sposób siłownik, żeby nie opadł, dlatego bezpieczeństwo przede wszystkim. A co ja tutaj pod tym kombajnem chciałbym zrobić? Wiesz co? Tutaj mamy chwytacz kamieni. Tylko to jest taka opcja, że tak, u mnie kamieni nie ma, ale w tym chwytaczu pewnie jest sporo teraz śmieci. Dlatego nie wiem, czy to jest dobra opcja, żeby to otwierać. Wiesz?
No chyba nie.
Co?
Chyba nie.
Chyba nie, co nie? Chciałem powiedzieć, że przez ten chwytacz kamieni tak naprawdę można sobie zmienić klepisko. Czyli jeżeli przestawiamy się na przykład do kukurydzy i musimy to klepisko oczywiście zmienić na większe, no to taka wymiana jest bardzo prosta, ponieważ wystarczy otworzyć ten chwytacz kamieni i z tej pozycji wyjmujemy to klepisko i wkładamy nowe. A przy okazji tutaj obejścia podniesiemy sobie trochę rozrzutnik plew troszeczkę wyżej, bo wydawało mi się, że coś tam lekko brakowało. O, jaka muza Ania z rana. My to tutaj mamy, co nie?
Od rana do nocy. Ale nasz syn jest zachwycony.
Muzyka gra. Tak?
On uwielbia, zawsze biegnie do kuchni i słucha.
Jak tu się przestawić do siekania, do niesiekania tak naprawdę słomy, czyli zostawianie ją na pokos. Przede wszystkim tutaj jest taka zmiana pozycji siekacza, gdzie sobie luzujemy tą śrubkę, no i dajemy na przykład w ten sposób. Czyli odkładamy pokos na dół. Tutaj, chodź tutaj z tyłu Ania podejść, zobaczysz sobie coś.
Jak to wygląda? Odchylamy tą klapę. Automatycznie przez ten czujnik jest rozłączona sieczkarnia, czyli sieczkarnia już nie chodzi, a cała słoma na pokos wychodzi tutaj. Mamy tutaj bardzo łatwy dostęp do całej obsługi kombajnu, do punktów smarowania. Wystarczy nam imbusik, żeby otworzyć całą klapę. Tutaj mamy całą rozpiskę kalamitek i punktów smarowania. 10 motogodzin, 50, 100, 500. Dodatkowo wyskakują nam powiadomienia na komputerze. Może być też zamontowany taki system automatycznego smarowania i wtedy praktycznie każda tutaj ta kalamitka zaznaczona, taki niebieski kolor na tym schemacie, jest smarowana automatycznie. Tutaj takie bardzo fajne rozwiązanie rzuciło mi się w oczy. Zbiorniczek z olejem, taki krótki przewód, który jest doprowadzony tutaj na taki pędzelek i smaruje łańcuch. Powiedz, jak to jest? Pamiętasz, jak kiedyś rozmawialiśmy, że do takiego malutkiego dziecka, które jest jeszcze w brzuszku, powinno się rozmawiać, śpiewać.
No oczywiście.
No i co teraz po takim poranku spędzonym przy kombajnie i takich informacjach? Co ona myśli o tym?
Powiem Ci, że dziewczynka jest spokojna.
Czy śpi?
No, odpoczywa.
Nie interesuje ją?
Nie wiadomo, może jest tak skupiona, po prostu relaksuje się.
Proszę.
Mercedes, Grzegorz, Mercedes.
Ania, niezmiennie Mercedes, bo muszę ci się przyznać, że ja Claasa też miałem. 108.
A ja wiem o tym.
No i też był Mercedes. Teraz to troszeczkę inaczej wygląda. Chociaż nie wiem, czy aż tyle się zmieniło. Nie, na pewno troszeczkę. Silnik Mercedesa, czyli można powiedzieć klasa sama w sobie. Z poziomu kabiny fajnie to widać, jak cały kombajn jest dopracowany pod względem obrotów silnika. To znaczy, jeżeli załączamy jakąś funkcję hydrauliczną, dajemy bieg do przodu, obroty się zwiększają. Natomiast kiedy jest bieg jałowy, włączymy sobie na luz pozycję hydrostatu i nie mamy załączonej żadnej funkcji hydraulicznej, no to automatycznie one spadają w dół i możemy w ten sposób maksymalnie oszczędzać paliwo. A teraz, Ania, zdecydowanie, bo poprzednia wersja Ci się nie podobała. Zdecydowanie powiem, jak łatwo zmienić ustawienia pod konkretną roślinę całego kombajnu. Daję sobie na roślinkę. Mam teraz aktualnie pszenicę, a będziemy zmieniać na rzepak, czyli muszę załączyć młócarnię. Załączamy sobie tym przyciskiem. Młócarnię zaczyna chodzić. Pięknie. Włączamy sobie na obroty kombajn. Czyli on sobie tutaj już dostosowuje wszystkie ustawienia. Obroty bębna 1100 dochodzi. I teraz tak, z pszenicy zmieniamy sobie na rzepak, który będziemy zaraz kosić. Wybieram sobie roślinę z listy, daję rzepak, wciskam play i teraz obroty spadają do 760, zmieniają się ustawienia sit, ustawienia wiatru, dmuchawy, ładowanie zakończone i to jest cała procedura zmiany ustawień kombajnu pod inną roślinę.
Tak, wysuwanie stołu do rzepaku albo dostosowanie pod zbiór konkretnej innej też rośliny. Możemy sobie tym jednym przyciskiem wysunąć stół maksymalnie do rzepaku, albo możemy sobie ją regulować, cofnąć i wtedy jak cofniemy do takiej pozycji standardowej, jak praktycznie w każdym kombajnie, jaki jest, czyli ta odległość już nieregulowana od ślimaka do kosy. W tym wypadku możemy sobie jeszcze tą kosę cofnąć 10 cm do tyłu. Czyli jeżeli mamy przypadek, gdzie kłosy, gdzie rośliny zawieszają się na kosie, nie chcą przechodzić do ślimaka, możemy sobie jeszcze przybliżyć tą kosę do tego, żeby rośliny łatwo przechodziły na ślimak. Mamy też tutaj taką pełną automatykę przyrządu roboczego, to znaczy, że z pozycji joysticka jednym przyciskiem możemy sobie ustawić funkcję tutaj przyrządu roboczego, to znaczy ustawiamy konkretną wysokość, jaką chcemy kosić, później ta wysokość jest automatycznie trzymana, ale za przyciśnięciem jednego tutaj przycisku header, przyrząd opada do żądanej wysokości, nagarniacz ustawia się do ustawień, jakie sobie wprowadziliśmy, czyli wysokości, odległości do przodu, do tyłu, no i też prędkości nagarniania.
Ci smutno, że on już dzisiaj odjeżdża od nas.
Jest.
Takie żniwa to bajka, co? Jak nic się nie psuje.
Można się przyzwyczaić naprawdę, ale to były fajne dni. Poznałem praktycznie wszystkie funkcje, no myślę, że nie wszystkie, bo instrukcji nie przeczytałem całej, ale większość najważniejszych funkcji kombajnu. Super sprawa, super, naprawdę Bajeczka pod względem żniw, pod względem pracy, komfortu, jakości.
A dla mnie też taka myśl o bezpieczeństwie, bo wiem, że nasz kombajn często się psuje, a tutaj jak sobie myślałam, że mój mąż jedzie nową maszyną, to jakoś tak się spokojniej czułam.
Spokojniej, tak?
Spokojniej.
Spokojniej, no. I tak jak dobrze nas widać, tak dobrze widać też wszystko z pozycji tej kabiny operatora, lustereczka w każdą stronę, przyrząd żniwny cały widoczny i co? Tylko jechać do przodu.
A jeszcze jedna ważna rzecz, co mnie zaskoczyło, że tutaj na przykład jak jechałam kombajnem, to od razu było widać średni plon z hektara, tak?
Tak, mamy wilgotność, mamy określony plon, więc na bieżąco możemy widzieć, co się na tym polu dzieje.
Parametry. Denerwować się albo cieszyć, bo w tym roku susza. Nie tylko w tym roku.
No dobra, to na tyle. Dziękujemy i do zobaczenia. Czego to, Ania?
Szynkę można sobie powiesić, kiełbaskę.
Tak było, tak dynda tutaj, jak jeżdżę. Tak o. Nie wiem, to w czeluściach instrukcji na pewno jest, po co to jest. Aż tak daleko tam nie zaglądałem.